Pętla nie była łatwa, ponieważ ostatni raz po szutrze jeździliśmy w Australii, także rajd Francji, testy przed Francjami, rajd Francji i, i rajd przed Hiszpanią był na asfalcie, także na pierwszym <laughs> momencie trochę miałem jeden moment, zgubiłem linię i na luźnym szutrze nas poniosło. Poza tym T O S jechałem w ubiegłym roku, jechałem typ, tempem bardzo zachowawczym, ponieważ musieliśmy dowieść rajd, żeby wygrać tytuł W R C i jazda cztery pięć sekund wolniej na kilometrze, to wszystko trochę, parę miejsc mnie zaskoczyło, ponieważ no jednak jak się jedzie dużo szybszym tempem, to dopiero wtedy wychodzą jakieś tam niuanse, ale ogólnie jesteśmy zadowoleni. Uważam, że na drugiej pętli, na pierwszej pętli nam trochę na pewno pomogła droga, e, jeśli chodzi o stan, jechaliśmy z tyłu, ale też przeszkadzał e, kurz. E, na tym ostatnim O S-ie e, Pado miał kapcia i e, trochę miałem kurz już na początku. Ogólnie było też to no, utrudniało jazdę, szczególnie też na drugim O S-ie, gdzie na szybkich partiach przy tam stu czterdziestu, stu pięćdziesięciu tak naprawdę nic nie było widać. Także na pewno naprawdę warunki niełatwe. Druga pętla zobaczymy, na pewno e, też będzie trzeba uważać, jeśli chodzi o, o kapcie, ponieważ wyjdzie dużo kamieni, dużo takich murków betonowych, które są e, po wewnętrznej. One są zasłonięte, ale później jak auta przejeżdżają, wychodzą i, i kanty e, tych murków bardzo łatwo mogą spowodować kapcia.